Hejka siemka, witam wszystkich. 23 stycznia, wtorek, dochodzi godzina 8 rano. Ja oczywiście w lesie, tak, w tym roku jeszcze nie było lasu. Postanowiłem wybrać się do lasu, teraz będzie częściej. Lekka odwilż. Myślałem, że w lesie też tego śniegu więcej było, no ale śnieg jest. Ze mną oczywiście ciepłe rękawice od <laughs> Bociana, pozdro serdeczny Bocian. Torba od Kobylina, pozdro Kobylin. Na nogach buty od Sandacz 2, więc jest cieplutko. Pozdro serdeczny Sandacz. No i co? Postanowiłem wybrać się na spacerek. W odcinku oczywiście jeszcze będzie losowanie wagi w konkursie u Bociana, że tak powiem. Dziś jest 8, wyjdę z lasu, o 12 nakręcę. Teraz jest 8, wyjdę z lasu, o godzinie 12 będę kręcił losowanie. No i wrzucę to do filmiku, który zapewne oglądacie teraz o 22:40. No takie to trochę skomplikowane. I co w odcinku jeszcze? Losowanie, oczywiście pozdrowienia dla pierwszej trzynastki obecnej na ostatnim filmiku ze sprzątania lasu, bo jest lista. Pozdrowionka dla nowych wspierających kanał Flaming Recykling, znaczy dla nowych, dla wszystkich wspierających kanał Flaming Recykling. To też jest sporo, jest 12 osób, tak więc super. No i co? No idziemy się przejść. Tak mówię, zrobiło się już cieplej. Spodziewałem się, myślałem, że to będzie tak już więcej tego odkryte ziemi, bo jednak już jest temperatura plusowa. No ale zobaczymy, czy coś wyjdzie spod tego śniegu. No, w końcu w lesie, tak to mogę powiedzieć. Rękawiczki od Bociana super, bo mogę mieć obie. I tutaj ten ekran telefonu reaguje, także nie muszę ściągać, żeby włączać, załączać kamerę. Tak więc świetnie, nie dość, że ciepło, to jeszcze, jak to się mówi, no wygodnie, o. No nic, no rozejrzymy się troszeczkę. Jedna z moich tutaj znajomych teraz i tak sobie postanowiłem, że dzisiaj zacznę tutaj. Jutro, pojutrze, jak tam pozwoli pogoda i czas, zresztą u mnie to też taki spontan, to odwiedzę inne kolejne miejsca. No i zaczynamy, nie? Patrol flamingowy. Zobaczymy. Na pewno spacerki tu były, no bo widać, że jest wydeptane, wychodzone. To jest to miejsce z tym szałasem. Ostatnio też tu był ładny porządeczek. Tak więc, no dalej to wygląda, że jest fajnie. No, zobaczymy, czy coś upatrzymy.
Ale tu tak widać fajnie ten lód topnieje. Widać, że idzie odwilż. No i w takich butach to ja mogę wszędzie wejść. Cyk. No, kiedyś za mało lata to się goniło po takich krach. Łódki się robiło z tego, nie? Z zapałek czy z jakichś tam innych lekkich plastików, styropianów. Ta woda płynęła wzdłuż krawężników. A, takie wspomnienia. No ale tak, no. Tak to wygląda. Jest śnieg, mróz, a potem to się topi, no gdzieś ta woda musi płynąć. No co, na razie czysto. Tutaj to miejsce, gdzie właśnie miasto wkracza do lasu. No co do konkursu właśnie u Bociana, fajnie, fajnie to wygląda. Dziękuję wszystkim za taką aktywność. Sporo tam subów przybyło. Duże zainteresowanie konkursem. Tak więc sam jestem ciekaw, jak to wyjdzie z tym losowaniem. Kto wygra. Także więc dziękuję wszystkim za aktywność u Bociana. Tutaj to jakieś rozryte to jest. Jakieś dziki. No. Tak to w lesie jest. Na razie czysto. Czyściutko jest, sympatycznie jest. Oby tak było jak najdłużej. Ja ostatnio, tak żeście widzieli, te wszystkie butelki plastikowe, flamingówy, puszki aluminiowe, wszystko sprzedałem, udało się sprzedać. To wyzwanie, że tak wyzwanie, ten mój pomysł z tymi małymi puszkami się udał. <laughs> 90 puszek, tak, na kilogram. A tak przypuszczam, żeby jeszcze te malutkie, malutkie zbierał, to pewno by było może i ze 100 tych puszek. To by szło wziąć 15 zł za kilogram puszek aluminiowych. Sporo było komentarzy, że po prostu teraz pewno tamte obniżą te ceny po 5 groszy, że to pewno za droga cena jest. A ja sobie tak myślę, no to może w skupach za mało płacą za puszki aluminiowe, może też powinno tam gdzieś 10 zł kilo puszek kosztować. No ale ja tak, żeby sprostować właśnie, ja jeżdżę do puszkomatu w Kauflandzie w Pszczynie. Mam tam po drodze, najbliżej mojego miejsca jest, zamieszkania. Puszkomat płaci 15 groszy za każdą butelkę PET, małą, średnią czy dużą, za każdą płaci 15 groszy. Tak samo za puszki aluminiowe płaci też 15 groszy, czy malutka, czy duża, czy średnia, jakakolwiek by nie była. Za każdą sztukę takiego materiału, wsadu, że tak powiem, płaci puszkomat 15 groszy.
Tyle na temat puszkomatu, także warto te śmieci zbierać i spieniężać. No co, zaraz sobie znajdziemy jakieś piękne okoliczności przyrody, bo na razie jest pięknie. Jest to, że nie ma żadnych śmieci, albo ich nie widać. I pozdrowimy pierwszą trzynastkę obecną na ostatniej premierce filmiku ze sprzątania lasu, a więc szukamy pięknych okoliczności przyrody. No i tak, w tych pięknych okolicznościach przyrody chciałem pozdrowić pierwszą trzynastkę obecną na premierce ostatniego filmu ze sprzątania lasu. Jest tutaj lista od kanału 4 minuty. Przy tej okazji też pozdrawiam 4 minuty. I lecimy i pozdrawiamy. Jako pierwsza była Papuga Papuga, a więc pozdrawiamy Papugę. Jako drugi był Krzychu z Landu. Pozdro Krzychu z Landu. Jako trzeci był Rafał Modrzejewski. Pozdro serdeczny Rafał Modrzejewski. Jako czwarty był Herixus. Pozdro serdeczny Herixus. Piąty był Lechu 1982. Pozdro serdeczny Lechu. Szósty był Jan Matejka. Ahoj Jan Matejka, pozdrawiam Cię serdecznie. Siódmy był Bogdan Stelmaszczyk. Pozdro serdeczny Bogdan. Ósmy był Wojtek Czystegiery. Pozdro serdeczny Czystegiery. Dziewiąty był Albatros. Pozdro serdeczny Albatros. Dziesiąta była Witka. Pozdro serdeczny Witka. Jedenasty był Paweł Strzelecki. Pozdro serdeczny Paweł. Dwunasty był Michał 87. Pozdro serdeczny Michał. I trzynasty był Gelbipson. Pozdro serdeczny Gelbipson. Także wielkie, wielkie dzięki za aktywność, za obecność na premierkach filmików ze sprzątania lasów. Zapewne z tego też już mam spisaną pierwszą trzynastkę z czatu. A my co? Bierzemy swoją pustą torbę. Cały czas pustą i idziemy dalej. Słońce tam gdzieś za lasem pomału wychodzi. Zbliżamy się tutaj do tej krzyżówki takiej. Kto zna to miejsce, kto ogląda filmiki, no to wie, gdzie jestem. I co? Przejdziemy sobie teraz tutaj w lewo. Tą drogą jeszcze w kierunku tutaj, że tak powiem, drogi głównej. Tutaj leżą jakieś papiery. Nic, weźmiemy, podejmiemy ten zmrożony papier. Trzeba coś przecież wynieść z lasu. Jakaś gazetka zwinięta. Zobaczymy, co na tej drodze nas spotka. Czy ktoś coś tutaj wyrzucił w bok. Ale tu jest ślizgo, wyślizgane. No w tych butach się lepiej idzie. Przypuszczam, że w tych moich adidaskach to bym tutaj flaming by się łyżwiarstwo figurowe by uprawiał. No taka zmrożona, zlodzona ta droga. Tak więc gdzieś na tej drodze pewno przeprowadzimy losowanie. Wrzucę może za jakiś czas. <laughs> Także emocje rosną. Pozdrawiam tych wszystkich uczestniczących w konkursie. No, sam jestem ciekaw, kto wygra. No zobaczymy, no przejdziemy sobie jeszcze tą trasę. Rozglądam się skrupulatnie. Radary, normalnie rentgeny w ten śnieg wbijam.
Patrzymy, czy coś tu się działo. Od początku roku, nawet nie pamiętam, kiedy tu byłem ostatni raz. No ale fajnie tak się przejść. Jak mówiłem, jest tuż po godzinie 8. Słońce gdzieś tam ładnie wschodzi. Za lasem wschodzi. Zaszło chyba dawno, nie? Tylko że tak, o, prześwituje, fajnie to wygląda, jest ciepło. Tutaj co? Folioczek. Ja tam patrzę w górę, a tu pod nogami woreczek z czegoś. A więc jest śmieć. No coś tu się dzieje. No. Fajnie to właśnie wygląda. O, tak, tak, tak fajnie wygląda. Tak idąc w kierunku tego wschodzącego słońca, zapraszam wszystkich na losowanie, które było dzisiaj, które będzie nagrane <laughs> o godzinie 12 we wtorek, tak więc zabieramy się za losowanie, zobaczymy, kto wygrał. No i tak, hejka siemka, witam wszystkich. 23 stycznia, wtorek, tuż po godzinie 12. Zabieramy się za losowanie wagi w konkursie właśnie. Pod filmikiem Bocian Recykling do kotła Olimpiady należało zostawić komentarz o treści waga konkurs, konkurs waga. Te dwa słowa miały być. Mamy tak, film konkursowy i co? Robimy szybkie losowanie. Zobaczymy, kto wygra. Kopiujemy link z filmiku. Przy okazji bardzo, bardzo dziękuję wszystkim za tak wielką tutaj frekwencję. Obecność, tu nam jakieś reklamy się wciskają, no ale nic. Mamy, wklejamy. Wklejony jest link. OK. Zgadywajka tutaj. 4 plus 5 jest 9. OK. Mamy komentarze. Sporo, bardzo dużo komentarzy pod filmikiem. Patrzcie. Ponad 500. Czy to jest limit do 500 komentarzy? A w ten sposób. No i co? I losujemy, losujemy. Kto wygra wagę w konkursie <laughs> w konkursie u Bociana i u Flaminga. Dobra, nie ma co przyciągać. Lecimy. Losujemy. No, co jest? Nie chcę tutaj coś z nami tu współdziałać, współgrać. Jeszcze raz sobie wracamy tutaj. Cyk, cyk. 8. Nie lubię takiej sytuacji. Ok, losujemy. No patrzcie, co się dzieje. Maksymalnie 500 komentarzy. Normalnie zaskoczenie tu jest wielkie dla mnie.
Kolejna zgadywajka. Program obsługuje tylko premium. Dobrze, muszę sobie poszukać innego programu. Także losowanie się przyciągnie. No jestem, no jak ja nie lubię takiej sytuacji, no ale trudno. Troszeczkę mi zajęło zgrywanie tamtego filmiku, <laughs> żebyście widzieli. Dobrze, mam tu jakiś kolejny program. Ja zobaczymy, jak to wyjdzie. Kopiujemy sobie ten link do filmu. I zobaczymy, no kto wygra. Tak to wygląda. Co ja zrobiłem? Kopię mam zrobić. Już się mota Flaming. Nie lubię, nie lubię takiej sytuacji. Kopiuj. Dobra, mamy program losujący. Wklejamy link, oby to zadziałało. No i co? Losujemy komentarze. Losujemy. Zobaczymy, kogo wylosuję. Pyk, konkurs waga jest. <laughs> Piotr Gorecki. Tak, gratulacje dla Ciebie, Piotr Gorecki. Tak, Piotr jest i subskrybentem kanału Flaming Recykling i subskrybentem kanału Bociana Recykling. Tak więc gratulacje dla Piotra. Bardzo, bardzo Ci gratuluję. No w takich okolicznościach udało się wygrać. Napisz teraz do mnie na mojego maila flamingrecykling@o2.pl. Wszystkie dane na paczkomat, jakie są potrzebne. No i co? Gratuluję, gratuluję bardzo. Wracamy do lasu. No i tak, gratulacje dla zwycięzcy. Teraz proszę Cię właśnie o napisanie na mojego maila flamingrecykling@o2.pl. Mail oczywiście jeszcze jest pod filmikiem. Podaj swoje dane na paczkomat, a więc tam jest potrzebny mail, numer telefonu, numer paczkomatu i ja zamawiam właśnie dla Ciebie tą wygraną wagę. Tak więc bardzo, bardzo się cieszę. Dziękuję też wszystkim za aktywność. No i wypatrujcie kolejnego konkursu, bo zapewne już wkrótce. Przy tej okazji chciałem pozdrowić Lecha 1982. Lecho ostatnio jako jedyny napisał komentarz, gratulował mi 13 tysięcy subskrypcji. No bo właśnie przez ten czas też została ta <laughs> magiczna trzynastka przekroczona. Także z tej okazji pewno jakiś konkurs będzie. Tak więc wypatrujcie, nagroda powinna być ciekawa też. No i co? Jest 13 tysięcy subskrypcji, jest pozdrowienia dla pierwszej trzynastki. Ale tu jest lodu. Chyba nic tutaj nie znajdziemy. No i jest jeszcze oczywiście dwunastka wspierających kanał Flaming Recykling, za co bardzo, bardzo Wam dziękuję. No i w tych pięknych okolicznościach przyrody chciałem też gorąco, gorąco podziękować wspierającym i pozdrowić ich, bo jest 12 osób, tak mówiłem, 12 apostołów.
I co, po kolei od najnowszych, tak, jako pierwszy Cincin, pozdro serdeczny, od 5 dni wspiera kanał Flaming Recykling, tak. Drugi jest Siedzi w Miedzi, pozdro serdeczny Siedzi w Miedzi, 2 miesiące. Trzeci Bocian Recykling, też 2 miesiące wspiera, pozdrawiam serdecznie. Czwarty jest Krzychu z Landu, 8 miesięcy już wspiera kanał Flaming Recykling we sprzątaniu lasu, pozdro serdeczny Krzychu z Landu. Piąta jest Celina Datkun, 2 miesiące, pozdro serdeczny Celinka, pozdrowienia oczywiście dla Mirka. Szósty jest Pociągowo, 2 miesiące wspiera kanał Flaming Recykling, pozdro Krzychu, fajne filmiki. Siódmy Tomek Kropek wspiera kanał Flaming Recykling już 4 miesiące, pozdro serdeczny Tomek. Ósmy Lolek, też 4 miesiące wspiera kanał Flaming Recykling, pozdro serdeczny Lolek. Dziewiąty Sandacz trwa, pozdro serdeczny Jarku, 5 miesięcy. Wielkie dzięki za wsparcie, wielkie dzięki za buty. <laughs> Super. Dziesiąty Lechu 1982, pozdro serdeczny Lechu, już 8 miesięcy. Kolejne 8 miesięcy kanał wspiera Mariusz Pan, pozdro serdeczny Mariusz Pan. I 12 wspierający, jako pierwszy wspierający kanał Flaming Recykling w ogóle Daniel Kastelik już 8 miesięcy wspiera. Tak więc wielkie, wielkie dzięki za wspieranie mojego kanału. Właśnie w takich akcjach sprzątania lasów już coś tam troszeczkę śmieci w tej torbie jest. No ja sobie tutaj wędruję coraz bliżej drogi. Fajnie to wszystko wygląda. Tam też widocznie ktoś chodzi. Widać po tych śladach, jest wydeptane, wyjeżdżone. Jak ludzie chodzą, ludzie, no może zwierzyna. No zobaczymy, no dojdziemy sobie do tej dróżki. Czy coś tu będzie, czy nie będzie. Zawsze wiadomo, wzdłuż tych duktów, wzdłuż drogi jakieś śmieci są. No ale jak mówiłem wcześniej, pewno sporo będzie właśnie pod tym, pod śniegiem. Albo nie, albo się mylę. Patrz, jak to wygląda. Taki klimacik. Słońce świeci. No jest śmiecior. Nawet dwa. A co teraz? Jest butelka. Myślę, że zwrotna. Kapselek będzie do pelikana. Dobrze, chociaż ktoś zabezpieczył. Nie wpadną tutaj żadne żuczki. No jest. 15 groszy. Butelka. Pyk. Takie miejsce, nie? To już pewnik, że będą śmieci wrzucone do rowu.
Droga oczywiście z Tychów do Kobióra. No i na odwrót, nie? To się rozejrzymy jeszcze po tej stronie. No, wygląda na to, że to właśnie był jakiś postój. Wypróżnianie, wyrzucanie. Ślisko! No, tak to wygląda. Są śmieci? Są. Jest lipcóweczka. Przy tej okazji pozdrawiamy lipcoków. A myślałem, że coś jest. Pozdrowienia oczywiście dla Kuby i dla Sylwestra. I co? No wracamy. Wracamy pomalutku. Słońce będziemy mieć za plecami. Może coś tu jeszcze gdzieś tam się nam odkryje. Tutaj też takie zrzutowisko gałęzi, patyków. Mam jeszcze chwilę czasu. To myślę, że się przejdę tutaj tą ścieżką. Zobaczymy. Trzeba wykorzystać tą chwilę. Jak najwięcej się tutaj nawdychać w lesie. Ale fajnie. No gdyby nie ten szum z tej drogi, naprawdę było całkiem, całkiem sympatycznie. No ale takie uroki miasta. No, tutaj leży taka opona. Też będzie trzeba kiedyś zrobić akcję i ją stąd zgarnąć, że tak powiem. Dobrze, przeprawa. Pyk, udało się. Są dobre buty. No to można wchodzić w takie miejsca. Coś tam w oddali się dzieje. Jadą strażaki. I tak idąc tutaj, coś tutaj mi... O! Co? Wygrzebiemy śmiecia? Spod, że tak powiem, runa leśnego? No tak. Udało się. Widzicie, ile takich rzeczy pewno tutaj spoczywa i się ukrywa. No pełne żuczków niestety. Ale już nie będzie zabijać. No. Przez przypadek weszłem na śnieg i tak wyczułem coś pod śniegiem. Pogrzebałem, pogrzebałem. Jak kura. I cyk, i wygrzebałem śmiecia. Wychodzi z nami z lasu. Taki teraz tutaj trochę taki na przeła idę w kierunku drogi. Tutaj jakąś drogą jeszcze rozjeżdżoną. Pewno może coś wpadnie, albo wyczujemy, wypatrzymy. Fajnie jest. No i tak fajnie sobie potruchtać po lesie. W takich na przykład okolicznościach przyrody.
Jak coś padnie, no to będzie czysty przypadek. Ja oczywiście wzdłuż drogi, którą szłem. Tam, tu po mojej stronie, po mojej lewej jest droga. Zaraz do niej pewno dojdę, na nią wejdę. Ale fajnie tak się przejść po takim terenie. Też takie oczko wodne się robi. Roztopy to sprawiają. Dobrze, na wiosnę będzie potrzebne dużo wody. A potem zawsze i tak zawsze w lasach jest sucho, nie? <laughs> Tak, ciekawostka. No i dobrze, wychodzimy na drogę. Przeskoczymy rów. Coś tu jest? Butelka? Coś tu jednak jest. O, jest takie coś. Jakieś coś tu było. Lampa. No tak, widzicie. Tak, coś to jest. Jakaś noga. No nie wiem, to jest guma, to jest plastik. Dobra, wychodzi z lasu. Tak, w przydrożnym rowie, tak nie było tego widać. Wyglądało jak dno butelki. Cyk, pyk. Tak to wygląda właśnie. Szłem tędy w drugą stronę, nie widziałem. Rów przeskoczyłem, zauważyłem. <laughs> Nie czuję, że rymuję. No i tak popatrzyłem sobie przed chwilą na telefon, która godzina, już 8:25. No, czyli dobre 25 minut, prawie pół godziny już będzie za niedługo, jak po lesie chodzę. No i jest fajnie, fajny spacerek. Tak zawsze jest papierek, spacerek. Tak zawsze gorąco polecam takie spacerki. Można przy okazji coś wynieść z lasu, mówię tu o śmieciach, nic innego nie wynoście. Ani nie przynoście. No. Oczywiście przyjemne z pożytecznym. Na pewno przyjemne, na pewno pożyteczne. Ja tu się ślizgam dalej. No, wychodzimy z lasu. W tle oczywiście nowe osiedle. Fajnie mają, nie? Ludzie. Takie osiedle na skraju lasu. Jest flaminguwa biała. Patrzcie. Szłem tędy, nie widziałem. Co to jest? Hero. No, 15 groszy. 15 groszy takie. Eleganckie. Mała puszeczka. Super, zostawiamy w całości. Pyk, 15 groszy, czyli 13,50 za kilo puszek wychodzi takich. <laughs> No widzicie, tak to jest. Chodzi się w jedną stronę, chodzi się w drugą. Jeszcze się tutaj rozglądam. Tak więc ja już zmierzam pomalutku do samochodu. Jeszcze raz gratuluję osobie, która wygrała w konkursie. Super, waga wkrótce do Ciebie poleci. Oczywiście też dziękuję Wam za obecność na kanale, za te 13 tysięcy subskrypcji, które też kanał przekroczył. Z tej okazji też wkrótce konkurs. Na pewno będzie ciekawa nagroda, będzie ciekawa zabawa, bo jak to zawsze coś wymyślę.
I co? No ja już wychodzę z lasu, wychodzę. Troszeczkę coś tam wyniosłem, troszeczkę śmieci jest. Zaś od nowa do tego, do Edka będzie trzeba układać te wszystkie butelki, puszki. I tak będzie, tak to się kręci w koło. Potem butelkomat, puszkomat, no jeszcze do butelkomatu z tymi szklanymi muszę jechać. No ale to pomalutku, nie wszystko naraz. No i co? Standardowo, jak się podobało, zachęcam do łapkowania, do komentowania, do subskrypcji, do oglądania reklam, bo to też wspiera kanał na YouTubie. No i nic no. Hejka, siemka, pozdrawiam serdecznie i do zaś.